Wakacje zimą? Egzotyka to idealny pomysł. Polska zima coraz częściej oznacza deszcz, chłód i szarość zamiast śniegu. Nic dziwnego, że wielu z nas szuka oddechu i słońca daleko poza Europą. Lot trwający kilka czy kilkanaście godzin przenosi nas w zupełnie inny świat. Turkusowe morze, palmy, egzotyczne owoce i temperatury sięgające 30 stopni Celsjusza. To najlepszy sposób, by naprawdę naładować baterie i wrócić pełnym energii. Po pierwsze, Tajlandia. W Tajlandii zimą temperatury wynoszą 28, 32 stopnie Celsjusza, a woda ma aż 27, 29 stopni. To idealne warunki do plażowania i kąpieli. Najczęściej wybierane kierunki to Phuket, Krabi i Koh Samui, a dla wielbicieli wielkich miast – Bangkok. Zwiedzając, warto zobaczyć świątynię w Bangkoku, Złotą Górę, targi pływające i wyspy Phi Phi. Tajlandia to egzotyka dostępna cenowo i z ogromną liczbą atrakcji. Po drugie, Emiraty Arabskie. W Dubaju czy Abu Zabi zimą cieszymy się temperaturami 24, 28 stopni, a woda ma 23-25 stopni. To świetne miejsce na plażowanie i luksusowy wypoczynek. Plaże są nowoczesne, a wiele hoteli oferuje podgrzewane baseny. Polecane miejsca to Dubaj, Abu Zabi i Ras Al Khaimah. Zwiedzając, warto wejść na Burj Khalifa, zobaczyć wielki meczet szejka Zajeda i wybrać się na safari po pustyni. Emiraty to mieszanka nowoczesności i arabskiej tradycji. Po trzecie, Dominikana. Dominikana zimą to prawdziwy karaibski raj. Temperatury 27, 30 stopni, a woda 27, 28 stopni. Idealne warunki do plażowania i kąpieli w turkusowym morzu. Najczęściej wybierane kierunki to Punta Cana, Santo Domingo i Puerto Plata. Zwiedzając, warto zobaczyć wodospady Damajagua czy kolonialne zabytki w Santo Domingo. Dominikana to klasyk Karaibów z szeroką ofertą hoteli all inclusive. Po czwarte, Madagaskar. Tutaj zimą mamy 26, 29 stopni w dzień i wodę o temperaturze około 26 stopni. Plaże są egzotyczne i mniej zatłoczone, a kąpiele przyjemne. Najczęściej wybierane kierunki to Nosy Be i stolica Antananarywa. Warto zobaczyć aleje baobabów oraz rezerwaty z lemurami. Madagaskar to przyroda unikatowa na skalę światową i raj dla fanów natury. Po piąte, Kenia. Kenia zimą oferuje 27, 31 stopni w dzień i wodę o temperaturze około 27 stopni. Plaże Oceanu Indyjskiego, zwłaszcza w Mombasie i Diani Beach, są bajecznie białe. Hotele często mają baseny infinity z hipnotycznym widokiem na ocean. Zwiedzając, nie można pominąć safari w Masai Mara czy Parku Narodowym Tsavo. Kenia to połączenie rajskich plaż i niezapomnianej przygody na safari. Po szóste, Zanzibar, Tanzania. Zanzibar zimą to temperatury 28 do 32 stopni, a woda około 28 stopni. To idealne warunki do wypoczynku. Najczęściej odwiedza się plaże Nungwi i Kendwa oraz historyczne Stone Town.
Zwiedzając, warto zajrzeć na plantację przypraw, do domu Frediego Mercuriego i wybrać się w rejs tradycyjną łodzią dhow. Zanzibar to egzotyka w pełnym wydaniu, z kulturą Suahili i bajkowymi plażami. Po siódme, Malediwy. Tu panuje klimat niemal idealny, 28, 30 stopni w dzień i woda około 28 stopni. To jedno z najlepszych miejsc na świecie do plażowania i nurkowania. Turkusowe laguny, rafy koralowe i bungalowy na wodzie. Najczęściej wybierane są atole Male, Ari i Baa. Malediwy to definicja luksusu i raj dla tych, którzy szukają spokoju w raju. Po ósme, Wyspy Zielonego Przylądka, Cabo Verde. Na Cabo Verde zimą jest 24, 27 stopni w dzień, a woda 24, 25 stopni. Plaże są szerokie, idealne do surfingu i sportów wodnych. Najczęściej wybierane są wyspy Sal, Santa Maria i Boa Vista. Zwiedzając, warto zobaczyć wulkan Fogo i lokalne wioski rybackie. Cabo Verde łączy afrykański klimat z atlantyckimi plażami. Po dziewiąte, Meksyk. Meksyk zimą to 26, 30 stopni, a woda około 27 stopni. Riviera Maya, Cancun i Tulum to najpopularniejsze kurorty. Zwiedzając, warto zobaczyć ruiny Majów w Chichen Itza, naturalne jaskinie cenoty i rezerwaty przyrody. Meksyk łączy rajskie plaże z niezwykłą kulturą i historią. Podsumowując, egzotyczne wakacje zimą to ucieczka od szarugi wprost do raju. Ciepła woda, palmy i tropikalne owoce to codzienność w Tajlandii, Emiratach, Dominikanie czy na Malediwach. To idealne kierunki, by w środku zimy poczuć lato. Jeszcze mała uwaga od nas. Warto pamiętać, że startujemy z chłodnej Polski i wracamy także do chłodu. Dlatego zawsze warto mieć w bagażu podręcznym lub głównym lekką odzież na tropiki, ale też ciepłą kurtkę na drogę powrotną. Inne wakacyjne egzotyczne kierunki na zimę to Kuba, Mauritius, Seszele, Sri Lanka, Bali, Indonezja, Filipiny, Kostaryka. Chcesz jeszcze więcej podróżniczych inspiracji i porad? Przeczytaj lub odsłuchaj inne wpisy naszego bloga i daj się porwać marzeniom o wakacjach. Zajrzyj też na nasz vlog Mixtravel, zobacz miejsca i hotele na Twoje wakacje. Pozdrawiamy, ekipa mixtravel.pl.